Cześć widzowie, witajcie. Dzisiaj wyjątkowo nie z siodełka roweru, a z dużego pokoju. Chciałbym poopowiadać Wam co nieco o naszych przygodach z mikrofonami. Jak wiecie lub nie wiecie, od ponad 2 lat staram się zapewnić w miarę rozsądny dźwięk na kanale, przez co z chłopakami przeszliśmy dość długą drogę, jeśli chodzi o eksperymentowanie z ustawieniami, z podłączaniem mikrofonów w różny sposób. Nie będę zbyt głęboko wchodził w szczegóły i parametry techniczne sprzętu, który używam. Postaram się Wam nakreślić, jakie funkcjonalności są dla mnie ważne, być może również będą ważne dla innych twórców, którzy mnie oglądają, lub osób, które mają chęć zacząć przygodę z nagrywaniem dźwięku. Także jeśli tworzysz, nagrywasz filmy na YouTube lub jakąś inną platformę, a nie chcesz, aby Twój dźwięk brzmiał tak,
Pięknej słonecznej pogody. Dziś przyszedł wiatr i chmury.
albo tak,
Wygląda bardzo zacnie, ale z tego co wiem, nie ma tam dojazdu, więc zaraz.
i być może dzięki temu filmowi nie będziesz musiał dochodzić do pewnych rzeczy metodą prób i błędów, gdyż zrobiłem to za Ciebie. Vlogi na tym kanale w 90% są nakręcone kamerami sportowymi. Każdy, kto używał kamery sportowej, wie, jaka jest jakość dźwięku bezpośrednio z wbudowanego mikrofonu. Nie jest ona taka zupełnie najgorsza, bo jeśli używamy tej kamery wewnątrz, mówi do niej jedna osoba, to tak naprawdę ten dźwięk się jeszcze nadaje do przetworzenia. Jeśli znajdziemy się na zewnątrz, gdzie jest wiatr, a jeszcze do tego mamy ochotę nagrać oprócz swojego monologu kolegę, który jedzie z nami rowerem, wtedy zaczynają się schody. Spora część materiałów, które nagrywałem, niestety poszła do śmietnika. Zaobserwowałem, że największy problem jest, gdy chcemy na przykład nagrać to, co mówi kolega jadący obok.
Ludzie tworzyli, robili, nie siedzieli na tyłkach. Mogę to zrobić, żeby jeść albo mniej jeść.
Wówczas niestety mikrofony zbierają tak duży szum i hałas, że praktycznie ten materiał nie nadaje się do niczego, trzeba robić dubbing albo podkładać napisy. Można zrobić pewnego rodzaju workaround. Widziałem gąbkowe obudowy do kamer, niektórzy też przyklejają sobie futerko w miejsce mikrofonu. Są różnego rodzaju sposoby. Można oczywiście włączyć korektę szumu wiatru w kamerze. Próbowałem z różnymi ustawieniami, jednak nie przynosiło to takich efektów, jakie chciałbym usłyszeć. Obecnie na rynku widziałem, że jest mnóstwo różnego rodzaju zestawów bezprzewodowych. Zwykle są to dwa mikrofony i jeden odbiornik. W momencie, gdy ponad 2 lata temu szukałem jakiegoś rozwiązania dla siebie, nie było chyba aż tak szerokiej oferty. To, co było na pewno na rynku, to był RODE Wireless Go i DJI MIC 1. RODE Wireless Go były chyba najpopularniejsze. Większość youtuberów używała Rode'a. Mikrofonów RODE nigdy nie testowałem, także na ich temat się nie wypowiem. Spodobał mi się DJI MIC 1 ze względu na wbudowany wyświetlacz dotykowy, z poziomu którego można było ustawiać wszystkie parametry, nie trzeba było się łączyć z aplikacją, tak jak w Rode'zie.
Także to przemawiało na korzyść DJI. Trochę pomarudziłem o tych mikrofonach, no i Rosie dostał je na testy. Super. Działamy, kręcimy. Pierwsza wycieczka, wszystko działa.
To chodzi o to, żeby ten głos był taki, że nie trzeba będzie napisów robić, nie? Fido tak z lenistwa bardziej te mikrofony, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Dźwięk piękny, troszkę trzeba było się pobawić z ustawieniami, aby dobrać odpowiedni poziom dźwięku. Potestowałem wszystkie ustawienia, poklikałem. Jest tego cała masa, także przejście całego menu, tam możesz ustawić praktycznie wszystko. Parametry ważne dla mnie to poziom wzmocnienia dźwięku w zależności od tego, w jakich warunkach się znajdujemy, a druga sprawa to, aby jeden mikrofon nagrywał lewy kanał, a drugi prawy. Dlaczego nie w mono? Ponieważ jeżeli dźwięk przesterujemy na jednym kanale, to tak naprawdę mamy zniszczoną całą ścieżkę. Nagrywając osobno kanał lewy, kanał prawy, możemy zawsze jedną osobę wyciszyć, a drugą ewentualnie podgłośnić w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać w filmie. Połączenie z GoPro to nie jest taka prosta sprawa. Trzeba mieć Media Moda. Co to jest Media Mod? Media Mod to jest taka multimedialna ramka od GoPro, do której wkładamy kamerę i dzięki temu mamy wyjście na jacka. Następnie możemy kablem jack-jack podłączyć odbiornik mikrofonów razem z MediaModem i w ten sposób przekazywać dźwięk z mikrofonów bezpośrednio do kamery. Zrobiliśmy w ten sposób kilka wycieczek, dźwięk działał świetnie. Czasem zdarzało się rzeczywiście, że GoPro nagrało dźwięk z wbudowanego mikrofonu, a nie z zewnętrznego. Kabel, którego używałem, był na pewno spoko. Wydaje mi się, że mogło być to problemem wejścia jack w MediaModzie. Także no, zdarzało się to powiedzmy może raz, może dwa razy w ciągu całej wycieczki. Nie był to jakiś duży problem, ale jeżdżenie z takim pająkiem, z taką kabelkologią trochę było wkurzające, także pomyślałem, co można by zmienić w tym zestawie. Jeśli chodzi o sposób łączenia, tutaj nie było za dużego pola manewru, także pozostało zmienić kamerę. No i jaką kamerę wybrać? Skoro mamy już mikrofony DJI, kupmy kamerę DJI. Przecież to musi działać świetnie. DJI chwaliło się możliwością podłączenia odbiornika mikrofonów bezpośrednio do kamery, co jeszcze dodatkowo przekonywało mnie, że jest to dobre rozwiązanie. Zakupiłem więc DJI Action 4, wpiąłem do niego bezpośrednio odbiornik mikrofonów i zadowolony ruszyliśmy na wycieczkę. Gdy testowałem w domu albo chodząc z buta, nic się nie działo, jednak gdy zabrałem kamerkę na wycieczkę rowerową, zaczęły się problemy. Po powrocie sprawdzam nagrania, a tam w kilku filmach jednostajny pisk zamiast nagranego dźwięku. Coś takiego jak teraz.
No i teraz jak pozbyć się problemu? Spróbujmy podłączyć to w inny sposób. Zapakowałem Action 4 do obudowy, podpiąłem odbiornik mikrofonów kablem. Po raz kolejny stworzyłem pająka, którego chciałem uniknąć, używając GoPro. No i wyruszyliśmy na kolejne testy. Chyba na jednej wycieczce nawet nic się nie wydarzyło, ale już na kolejnej znów ten sam pisk. Największy problem był taki, że podczas nagrywek nie do końca wiedziałem, w którym momencie nagrywa się pisk zamiast dźwięku z mikrofonów. Od momentu nabycia mikrofonów do przetestowania ich z DJI Action minęło jakieś półtora roku, także jeszcze było pół roku gwarancji. Wysłaliśmy je do dystrybutora, wróciły po 2 tygodniach, że niby są naprawione. I co? Nie były. Oczywiście pisk dalej ten sam. No i co teraz z tym zrobić? Ponawiamy reklamację. Info jest, że mikrofony jadą do producenta. Super, jadą do producenta. Na pewno znajdą ten problem. Tym razem proces reklamacji zajął około miesiąc i w sumie ledwo się wyrobili, bo mikrofony wróciły i akurat wyjeżdżaliśmy na szlak od Ranysa. Nie zdążyliśmy jeszcze dojechać do Zgorzelca, a już we Wrocławiu znowu zaczęły się problemy i piski. Nawet nie wiecie, jaki byłem wściekły, bo miałem wizję jazdy przez najbliższe 6 dni z uszkodzonymi mikrofonami, gdzie zależało mi naprawdę na fajnej jakości dźwięku. No ale co zrobić? Przejechaliśmy. Udało mi się wyłapać te momenty, kiedy zawieszał się odbiornik mikrofonów, także resetowałem go na całym wyjeździe, zresetowałem go kilkanaście razy. Wróciliśmy do Trójmiasta, no i Rozi napisał konkretne pismo do dystrybutora, załączyliśmy próbki, przykłady, link do kanału, gdzie ten problem wystąpił. Bardzo szybko przyszła odpowiedź, że decyzją dystrybutora wymienią nam te mikrofony na nowszy model, który pojawił się dosłownie kilka tygodni wcześniej, DJI MIC 2. Myślę sobie, wow, tutaj już na pewno będzie ok. Po tygodniu z reklamacji przyjeżdżają DJI MIC 2. W takim fajnym etui, mówię, czuć jakość, od razu widać, że jest fajnie. Wyciągam, patrzę, wow, odbiornik mikrofonów trochę duży, zrobili większy niż ostatnio. No ale dobra. No to biorę się za testowanie. Podłączam bezpośrednio nadajnik do kamery przez USB-C, no bo po co mam stosować dodatkowe kable, skoro DJI wymyśliło taki sposób. I co się okazuje? Ten nadajnik jest za ciężki i USB-C siedzi zbyt słabo w slocie i po prostu wypada. On wypada nawet jak noszę tą kamerę, a co dopiero jak użyję ją na rowerze.
Co by tu zrobić? Ok, znajduję sobie gumkę recepturkę i przyczepiam odbiornik do kamery. Wygląda to głupio, no ale działa. Biorę ten homemade zestaw na wycieczkę na Kaszuby. Jedziemy z chłopakami, trochę jeździmy. W sumie działa, ale się rozłącza. No to już nie jest fajne. Ok, sposób z gumką zawiódł, no ale przecież mogę to podłączyć na kabelku, tak jak podłączałem kiedyś do GoPro i tak jak podłączałem majki jedynki, gdy coś tam nie stykało w kamerze. Także biorę sobie obudówkę, biorę odbiornik od dwójek. Co to? O, zrobili troszkę inną zimną stopkę. Zimna stopka w DJI Mic 1 była w formie takiego klipsu, takiego samego klipsu jak można znaleźć w mikrofonach. Ale nie wiadomo dlaczego DJI zrobiło sztywną zimną stopkę. Taką, która nie jest klipsem. No to biorę obudowę, chcę wetknąć i co? Zgadnijcie. No nie działa, nie da się tego wsadzić. No do mojej obudowy nie pasuje. Spróbowałem do drugiej obudowy, da się wsunąć, ale jest tak luźne, że wypada. No, złe to jest rozwiązanie. Tutaj coś im zdecydowanie nie pykło. No ale okej, przecież mogę kupić jeszcze więcej akcesoriów, żeby podłączyć mikrofony, które powinny działać bezpośrednio z kamerą. Dlaczego nie? No i kupiłem takiego czarnego, małego riga, którego normalnie na wkręt można przykręcić do obudowy. Wtedy już mamy taki zestaw. Do tego zestawu wpinamy odbiornik mikrofonów. Do tego wkładamy jeszcze kamerkę, podłączamy wszystko kablem i powinno być pięknie. No i jest, tylko ten zestaw już waży dosyć dużo. Jak przyczepię go sobie na klatę, jazda z tym nie jest komfortowa, to jeszcze dodatkowo stabilizacja musi być ustawiona dosyć wysoko, bo to podskakuje. Jeszcze dodatkowo Wam powiem, że fajnym featurem w Action 4 jest to, że można taki jeden mikrofonik podłączyć bezpośrednio do kamery, nie używając odbiornika. I to jest akurat fajne. W najnowszej kamerce Action 5 dwa takie mikrofony można sparować razem z kamerą, nie używając odbiornika. Działa to podobno fajnie. Jedyny minus w stosunku do używania odbiornika jest taki, że ograniczamy sobie lekko zasięg. Korzystałem z takiego zestawu przez chwilę. Bardziej komfortowo jeździło mi się z jednym mikrofonem, nie musiałem wtedy zabierać odbiornika. A jak już miałem zabierać ten cały zestaw tego pająka, to tak średnio chciało mi się nagrywać. Także po tym dość przykrym doświadczeniu zrobiłem kilka filmów bez mikrofonów, no ale rzeczywiście przyzwyczajony do dobrej jakości dźwięku, później przy składaniu trochę cierpiałem. Rynek nie lubi próżni, a producenci co chwilę wymyślają jakieś nowe modele. No i tak pojawił się na rynku DJI Mic Mini.
No i słuchajcie, zamówiłem sobie takie mikrofoniki i co się okazuje? Chyba jest to w tym momencie złoty środek, jeśli chodzi o nagrywanie dźwięku na rowerze lub w jakichkolwiek innych aktywnościach. DJI Mic Mini w porównaniu z DJI 2 jest dużo mniejszy i to już jest na mega plus. Jaki jest minus tego małego rozmiaru? Taki, że te mikrofony nie potrafią nagrywać dźwięku. DJI Mic 2 ma taką fajną funkcję, że możecie go używać też bez kamery jako dyktafon albo jako backup tego, co nagrywa się w kamerze, czyli jeżeli coś się Wam by przypadkiem nie nagrało w kamerze, będzie nagrane w mikrofonach. W DJI Mic Mini wszystko, co jest odbierane, leci do kamery i jeśli się coś nie nagra, no to już się nie nagra. Ale żeby być szczerym, to tak zbyt często z tego nagrywania nie korzystałem. Wracając do sytuacji z DJI Mic 1, gdzie występował ten pisk, rzeczywiście zacząłem używać funkcji nagrywania i czasem ratowałem się backupem z mikrofonów. No ale było to dosyć uciążliwe, bo trzeba było zgrać materiał z mikrofonu, synchronizować go z dźwiękiem z kamery, także trochę zabawy. Brak możliwości nagrywania nie jest dla mnie minusem, no ale rozmiar i waga tego mikrofonu to jest zdecydowany plus. No i co jeszcze? Oczywiście odbiorniczek też jest dużo mniejszy. Powrócił klips w stosunku do dwójki, powrócił klips, który jest mega, bo dzięki niemu sobie mogę wpiąć to w obudówkę i siedzi elegancko. Odbiornik jest bardzo prosty. Nie ma tu wyświetlacza, są tylko dwie diody, które mówią o tym, który mikrofon jest włączony i jest pokrętło, które steruje poziomem wzmocnienia dźwięku. Także możemy sobie trochę podbić dźwięk, gdy mikrofon jest dosyć daleko od twarzy, albo chcemy, żeby zbierał więcej, albo stłumić, jeśli jesteśmy w głośnym otoczeniu, albo na przykład mikrofon instalujemy na pasku od kasku, to wtedy możemy sobie troszkę to skręcić. I to jest w sumie też funkcja, z której korzystałem w mikrofonach z poprzednich serii. A to, że można na nich sobie tutaj na tym wyświetlaczu przerzucać różne funkcje, no to jest super, ale tak naprawdę po wstępnym ustawieniu ja z tych funkcji nie korzystałem. Myślę, że ludzie, którzy wykorzystują je w troszkę bardziej profesjonalny sposób, mogą korzystać z tych funkcji. Ja tak naprawdę do tego menu zaglądałem niezwykle rzadko, czasem tylko po to, żeby właśnie zmienić poziom wzmocnienia albo żeby włączyć lub wyłączyć nagrywanie. Wszystko, co jest związane z obsługą tego urządzenia, realizujemy poprzez apkę i podłączenie odbiornika do telefonu. Także po wstępnym ustawieniu sobie kanału lewego i prawego, aby się nagrywało w stereo, a nie mono, ustawieniu poziomu dźwięku. Nic więcej nie potrzebuję z tym robić. Wpinam to do kamery i działa. I co najważniejsze, wreszcie ten model po wpięciu bezpośrednio go przez USB-C do kamery nie wysuwa się. Siedzi mocno i jest bardzo lekki, przez co nie wypada z tej kamery. Nawet podczas jazdy, skoków, podskoków, różnych dynamicznych ujęć. Także myślę, że to jest taki trochę game changer, który tutaj może namieszać, bo oprócz tego, że wszystko fajnie tutaj działa, to też gra tutaj ważną rolę cena, bo to kosztuje, moi drodzy, 7 stówek. 7 stówek za dwa mikrofony, które działają bardzo fajnie i bardzo dużo mogą zmienić w jakości waszych filmów. I tak w sumie przez kilka minut opowiadam Wam o mikrofonach DJI, ale moi drodzy, nie jest to film sponsorowany. Te wszystkie mikrofony kupiliśmy sobie sami, a tylko chciałem się z Wami podzielić tym, że DJI Mic Mini jest jak na razie lekiem na wszystkie problemy z dźwiękiem, jakie miałem do tej pory. Opowiadając o DJI Mic Mini w tylu superlatywach, wydawać by się mogło, że jest to rozwiązanie wszystkich problemów nagrywania dźwięku na rowerze. Nie rozwiązuje to jednak bardzo dużego problemu, którym jest ilość uczestników wycieczki. Bo co jeśli na wycieczkę jedzie z nami ktoś więcej niż tylko jeden kolega? Ciężko było znaleźć na rynku zestaw, który oferuje więcej niż dwa mikrofony i będzie go można wykorzystać również mobilnie. Znalazłem taki zestaw firmy Comica. Ja go znalazłem w internecie, a okazało się, że mój kolega ma taki zestaw i zechciał mi go wypożyczyć do kilku filmów, także już ze mną jest ponad pół roku. Dzięki Antony, kiedyś Ci go oddam. I ten zestaw umożliwia nagrywanie dźwięku z 4 mikrofonów. Super, nie? No właśnie, super, ale też tak nie do końca. Pewnych rzeczy technologicznych nie przeskoczymy. Standardowa kamera nagrywa dwa kanały, lewy i prawy, a mikrofony są 4. Także oznacza to, że dwa muszą nagrywać na jeden kanał, a dwa na drugi kanał. I co nam to daje? Daje nam to, że możemy <laughs> nagrać 4 osoby, ale daje nam też to, że jeśli źle ustawimy jeden mikrofon i dźwięk będzie przesterowany, to zepsuje nam on tak naprawdę dźwięk z dwóch mikrofonów, bo zepsuje dźwięk na całym kanale. Także trzeba tutaj dosyć dobrze wyważyć poziom wejścia dźwięku, aby nie był on zbyt przesterowany, bo może nam to sknocić całe nagranie. Także jest to kolejny challenge, ale same mikrofony są całkiem spoko. Jest to mega prosty zestaw. Tak naprawdę Nie ma on praktycznie żadnych opcji do ustawiania. Na mikrofonie bezpośrednio ustawiamy czułość, czyli wzmocnienie dźwięku, które wchodzi do odbiornika, a na odbiorniku możemy sobie ustawić, czy działa on w trybie mono czy stereo. W mono tak naprawdę wszystkie mikrofony nagrywają na jedną ścieżkę, a w stereo dwa mikrofony nagrywają na lewy kanał, dwa na prawy. I to jest wszystko, co można tutaj ustawić. Podłączamy to przez mini jacka do jakiejkolwiek kamery i się bawimy. To etui jest dosyć ciężkie i duże, no ale oferuje baterię, żeby naładować te cztery gagatki i ich bazę. No i dodatkowo znajdują się tutaj w górnej części wszelkie niezbędne kabelki, no i deadcaty. Deadcaty, czyli takie osłony przeciwwietrzne, które zakłada się na mikrofon. Profesjonalna nazwa to jest osłona przeciwwietrzna albo deadcat, ale my na to mówimy koty. Także takie koty się zakłada i wtedy jak wiatr wieje, to nie szumi nam, nie mamy efektu szumiącego wiatru w mikrofonie. Wyposażenie tych wszystkich mikrofonów jest mniej więcej podobne. Comica akurat ma największe etui, no bo zmieścili wszystko do środka. DJI korzysta z takich walizeczek ładujących. W dwójce mieszczą się tylko mikrofony i odbiornik, a w tych maluchach udaje się zmieścić od razu mikrofon z deadcatem, także mamy już gotowy do działania. Jeżeli chodzi o dwójkę, no to tego deadcata trzeba jeszcze założyć, bo niestety nie zmieści nam się tutaj w opakowaniu. DJI dorzuca takie torebeczki, w których możemy trzymać kabelki, właśnie deadcaty, jakieś przejściówki i inne rzeczy. Comica ma wszystko w środku, ale to etui jest przez to dosyć ciężkie. Tak naprawdę jak nie potrzebujemy dodatkowych kabelków, przejściówek czy innych pierdółek, możemy zabrać tylko w drogę takie małe, fajne pudełeczko i tutaj znowu wygrywa DJI Mic Mini, bo jest jak najbardziej kompaktowe. Także jeśli szukacie po prostu sprzętu do nagrywania, aby poprawić jakość dźwięku, DJI Mic Mini czy takie proste mikrofonki z Comiki będą chyba jak najbardziej ok. W momencie, kiedy to nagrywam, taki zestaw Mic Mini kosztuje 750 zł. DJI Mic 2 teraz chyba chodzą za 1600, także no to już jest dużo większy wydatek. No a takie Comiki 4.1, proste mikrofony, ale 4 mikrofony i baza kosztują około 950 zł. I nie wiem czemu na rynku widziałem, że są dostępne białe, a czarne to rzadko się zdarzają, także trzeba poszukać.
No i tyle. To tak pokrótce Wam przedstawiłem, jakie są możliwości. Na rynku znajdziecie również Hollylandy, Ulanzi, jakieś tam inne mikrofony, których nazw nie pamiętam. W każdym razie sobie można to wygooglować. No i spróbować nagrywać czymś innym. No ja postawiłem na DJI z uwagi na kompatybilność z kamerą. Komika używana jest wtedy, gdy chcemy nagrać więcej kolegów na rowerach. Jeśli nie macie żadnych pytań i nie chce się Wam wymyślać żadnego komentarza, a dotarliście do tego momentu, to wpiszcie w komentarzu słowo mikrofon. Dzięki temu zobaczę, ile osób dotarło do końca mojego monologu. Już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że następnym razem już z siodła roweru. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego razu. Pozdro!